Pozwolicie, że pomodlę się jeszcze o to słowo, zanim je wygłoszę. Panie Boże, oddaję Tobie ten czas i proszę Ciebie o to, abyś przemawiał do każdego z nas, abyś budował w naszych sercach, Panie, budował swoje słowo, Panie, aby było fundamentem, Panie, aby było murem nie do przebicia. Amen. Na wstępie mam do Was bardzo proste pytanie, na które mam nadzieję, że mi odpowiecie w bardzo prosty sposób, unosząc rękę. Pytanie brzmi, kto tutaj siedzący z Was uważa siebie za Boże dziecko i uważa, że ma Ojca w niebie? Okej, uważamy się za Boże dzieci i mamy Ojca w niebie. To dobrze, bo to dzisiaj do nas będzie słowo. <laughs> To słowo dzisiaj będzie kierowane bezpośrednio do tych, którzy uważają, że są Bożymi dziećmi i mają Ojca w niebie. I tak jak też zauważyliście, sam podniosłem rękę, więc to słowo także kieruję dzisiaj do siebie bezpośrednio. Słowo naszego Pana Jezusa Chrystusa, które napisane jest w Ewangelii Mateusza. Tutaj zaraz druga osoba, która mi dzisiaj pomaga, wyświetli nam ten werset. Jezus tutaj w tym fragmencie mówi bardzo, myślę, ważne słowa. Napisane jest tutaj tak. Wiecie, że powiedziano, masz kochać swojego bliźniego, a wroga mieć w nienawiści. Ja wam natomiast mówię, kochajcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się o tych, którzy was prześladują. Tak czyniąc, zachowujecie się, jak przystało na dzieci waszego Ojca w niebie. On sprawia, że słońce wschodzi nad złymi i dobrymi, a deszcz spada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Bo jeżeli okazujecie miłość tym, którzy was kochają, co wam wynagradzać? Czy celnicy nie czynią podobnie? A jeżeli pozdrawiacie tylko swoich braci, co w tym nadzwyczajnego? Poganie też to robią. Wy bądźcie doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec w niebie. To są słowa, które Jezus wygłosił w jednym z, myślę, z najważniejszych kazań, jakie mógł usłyszeć dzisiaj świat. W kazaniu na górze wygłosił, myślę, że dość fundamentalną sprawę. Ten konkretny urywek tego kazania i to, co właśnie Jezus tutaj przekazuje dzisiaj nam, to myślę, że jest fundament, to jest to, na czym stoi cała reszta.
Fundament całego chrześcijaństwa. I pytanie właśnie, dlaczego to jest fundament? A zaraz nam wyświetli też to, wyświetli nam to Hubert. Dlaczego to jest fundament? Dlaczego słowo o miłości i miłowaniu, szczególnie nieprzyjaciół, tak? Bo to jest tytuł mojego dzisiejszego kazania. Kochaj nieprzyjaciół. Dlaczego miłowanie nieprzyjaciół, szczególnie ich, jest dzisiaj fundamentem chrześcijaństwa? Ponieważ napisane tam jest w jednym z takich bardzo ważnych wypowiedzi Jezusa tuż przed Jego odejściem, że po tym wszystkim poznają, żeście moimi uczniami, jeżeli jeden drugich będziecie darzyć miłością. Po tym poznają. Nie po uśmiechu na twarzy, nie po tym, ile się robi, nie po tym, ile się ma i gdzie się jest, nie po tym, jak przechodzi się przez trudności lub inne rzeczy, lecz po tym, jak okazujesz miłość drugiej osobie. Po tym poznają, że tak, On jest od Jezusa Chrystusa. Z Nim jest, można by powiedzieć, z Nim jest coś nie tak. On jest inny. On jest inny niż wszyscy. On jest wyjątkowy. Aż chce się go zapytać, czemu taki jest. Bo po tym was poznają. Myślę, że gdy Jezus jakieś słowa mówił, to nie mówił ich na wiatr, bo wiedział, że właśnie to będzie definiować jego uczniów. Miłość. Właśnie miłość. Miłość, która jest niezwykłą, nie nazwałbym tego uczuciem tylko i wyłącznie, ale jest niezwykłą postawą, postawą serca. Jest czymś charakterystycznym, ale to, co dzisiaj jakby leży mi na sercu, to jedno bardzo ważne pytanie. Czy dzisiaj ludzie poznają Kościół po miłości? Czy dzisiaj, gdy ludzie patrzą na Kościół, to poznają go po miłości? Czy raczej ludzie, którzy żyją w Kościele, poznali się na innych ludziach, a ludzie, którzy patrzą na Kościół, poznali się na Kościele? Jak to właśnie jest? Czy dzisiaj nas poznają po miłości, czy po czymś zupełnie innym? I niestety, gdy tak o tym myślę i gdy słucham nieraz kolegów w pracy, gdy nieraz rozmawiam po prostu z nami i uczestniczę w różnych sytuacjach, to mam wrażenie, że Że ludzie dzisiaj na Kościele poznali się z zupełnie innej strony niż z miłości. Ludzie poznali Kościół od strony skandalu. Dzisiaj poznali Kościół od strony wyzysku. Ja mówię ogólnie o Kościele. Nie mówię tylko o zielonoświątkowym, ale mówimy Kościół. Dzisiaj wielu ludzi na świecie, mówiąc Kościół, myślę, że przypina mu właśnie te słowa. Że poznali się na tym, że jest zapalczywy i walczy o swoje, ale nie zupełnie o właściwe rzeczy, ale często w bardzo brutalny sposób. Po tym, że segreguje, po tym, że krytykuje, po tym, że potępia, po tym, że piętnuje, po tym, że jest pełen konfliktów, bo ileś tych kościołów jeszcze może powstawać i tak dalej. Po tym, że można w nim obserwować wiele obłąkańczych zachowań. Po tym, że jest w nim pełno hipokryzji i nieszczerości. Myślę, że dzisiaj, gdy ludzie mówią Kościół, to się śmieją, bo to jedna wielka komedia. I jak ja to słyszę, to mi jest smutno, bo gdy chcesz człowiekowi powiedzieć, przyjdź do kościoła, do chrześcijan, to oni już mają wyrobione zdanie o tym, kto jest wierzący i co to jest Kościół. Kiedy kiedyś mówiłem, że płacę dziesięcinę do kościoła, to nazwali mnie idiotą, bo daję to ludziom, którzy to wykorzystują. Tak mnie nazwano, że jestem głupi, że tyle pieniędzy daję do kościoła i nic z tego nie mam, bo ktoś to tylko sobie z tego korzysta. Takie pojęcie mają dzisiaj ludzie, że Kościół to jest czarna dziura, która chłonie pieniądze i tak dalej. I myślę, że to, co przed chwilą powiedziałem, jest niestety wyrobione nie bezpośrednio zawsze przez nasz Kościół. To zdanie o Kościele. To nie Kościół zielonoświątkowy wyrobił to zdanie przez wielu lat, ale i też. Ale myślę, że niektóre z tych rzeczy potrafimy wyrobić w ludziach. My jako ludzie wierzący, jako ludzie tworzący Kościół, myślę, że potrafimy być tacy, że ludzie zamiast poznać po nas miłość, to poznają się na nas. Jacy naprawdę jesteśmy. I żyjąc w Kościele, już mówię w naszym Kościele i mówię w Kościele tym, który się też tutaj tworzymy, myślę, że nieraz mieliśmy w sercu coś takiego, że ja już się poznałem, że ja już widzę, komu mogę ufać, komu nie. Kto jest taki, a kto siaki, kto mówi coś na pokaz lub kto mówi coś szczerze. Ja już się poznałem na Kościele, bo on nie jest w sumie taki kolorowy, jak przyszedłem do niego na samym początku. Nie jest to takie piękne, uduchowione miejsce i tak dalej. Skąd to się dzisiaj bierze?
Że faktycznie nasz Kościół, Kościół, w którym dzisiaj jesteśmy, Zielonoświątkowy, pod wieloma względami wyróżnia się, bo jednak jest zupełnie inny niż choćby Kościół katolicki i to ludzi uderza, ta inność. Ale gdy zaczynasz wgłębiać się, to okazuje się, że też nie jest zupełnie tak kolorowo. Dlaczego? Dlaczego nie jest kolorowo? Myślę właśnie dlatego, że gdzieś zaciera się fundament. Gdzieś schodzimy z naszym budynkiem, jaki można nazwać Kościół, na grunt piaszczysty. Na grunt, który się osuwa tu lub tam, wyrywając jedną lub więcej ścian tego budynku. Właśnie dlatego, że schodzimy z fundamentu miłości. Z czegoś, po czym ludzie mieli nas poznawać. Ale to nie jest tak, że ludzie nie poznają dzisiaj człowieka wierzącego po miłości, że to już jest zatracone. Nie. Człowieka prawdziwie wierzącego, idącego za Jezusem ciągle poznasz po miłości. Ciągle będziesz widzieć w nim coś zupełnie nowego, bo to jest coś, co powiedział Jezus, że będzie i po tym będą poznawać tych ludzi. I takiego człowieka nazwą chrześcijaninem. Bo jeżeli tą miłość masz, i o tym chcę teraz też powiedzieć, właśnie o tej miłości, jeżeli ją masz, to ją widać. Bo miłość jest o tyle wyjątkowa, że idzie bardzo szybko zobaczyć, czy kochasz, czy nie. Czy to, co robisz, robisz z serca i z miłości, czy robisz z zupełnie innych pobudek. To bardzo szybko idzie wyczuć, dlaczego to robisz. Czy ci zależy, czy raczej jest to jakiś mechanizm, czy jest to nawet choćby religia, czy jest to jakaś maniera, którą wyrobiło się w Kościele. I czasami nawet z tą manierą jest tak, że jest obusiecznym mieczem, bo nieraz ktoś próbuje być szczery, ale przez tą manierę nie zawsze jesteśmy gotowi w to wierzyć. I tak dalej, i tak dalej. Więc jak jest z tą miłością? Ja myślę, że miłość o tyle, o ile jest charakterystyczna i nie musimy mówić, jakie cechy posiada, to myślę, że o miłości musimy się jeszcze bardzo wiele uczyć. I myślę, że są rzeczy, o których warto pamiętać, ale o miłości myślę, że powinniśmy wiedzieć najwięcej. Dlaczego? Bo to my mamy być specjalistami od niej, jako ludzie wierzący. To po niej nas mają poznać. Jeżeli będziemy w swoich sercach mieć miłość pozakrzywianą i wypaczoną, to po takiej nas poznają. Jeżeli my nie będziemy specjalistami od miłości dzisiaj i od miłowania, to nikt nie będzie. Uwierzcie mi. Każdy ma jakąś tam swoją miłość.
W jakim stopniu uważa, że to, co robi, to uznaje, że to jest miłość. Ale dzisiaj ty możesz być specjalistą od prawdziwej miłości, jaką daje Jezus Chrystus. Ale czy dzisiaj chcemy tego? Czy chcemy dzisiaj iść o krok dalej i pokazać miłość, której uczył Jezus? Miłość, o której mówił ten fragment. Miłość dalszą. Bo tak jak powiedział Jezus, jeżeli kochasz tylko tych, którzy ciebie miłują, cóż w tym wyjątkowego? Każdy to robi. Każdy kocha i klepie po ramieniu, pozdrawia tych, którzy są dla niego najlepsi na świecie, którzy by za nim wskoczyli w ogień. To i on by za nimi wskoczył i tak dalej. Jezus mówi, co w tym wyjątkowego? Czym to się różni od tego, co widzicie dookoła was wśród pogan i wśród celników i wśród innych ludzi? Każdy tak kocha. Każdy tak może, bo to jest trudne. I tu jest właśnie sedno tego wszystkiego, bo w tym, aby zrozumieć, o jakiej miłości dzisiaj mówi Jezus do każdego z nas, są dwa proste słowa. Kochaj nieprzyjaciół. To cię może dzisiaj wyróżnić. Kochaj tych, którzy są dla ciebie wrodzy. Kochaj ich. Prawdziwie ich kochaj. Tych, którzy są twoimi przeciwnikami. Którzy nie chcą iść wedle twoich upodobań. I myślę, że o tym też warto sobie więcej powiedzieć. Tak? Aby kochać nieprzyjaciół. W jaki sposób możesz okazać miłość? W jaki sposób dzisiaj okazywać można miłość? Wiemy to? Kto wie z nas tutaj, w jaki sposób możesz dzisiaj okazać komuś miłość? I ten ktoś tą miłość odczuje i nią się nakarmi. W jaki sposób? Jak myślicie? Ma ktoś z was pomysł? Jak dzisiaj pokazać, że kochasz? Że ci na kimś zależy? Że na kimś konkretnym ci zależy? Nie na całokształcie, nie na efekcie, ale na tym kimś konkretnym? Jak to pokazać, że ty go miłujesz? Macie pomysł? Ja myślę, że miłość właśnie... Chyba że ktoś ma pomysł. Dobrze. Miłość, myślę, że tak jak też już widzę tutaj Hubert wyświetlił, tak? Miłość można, prawdziwą miłość, można wyrazić, tak? W czynach i gestach. I ta najdoskonalsza miłość to ta miłość bezinteresowna. To ta miłość, którą możesz okazać tym, którzy ciebie nie miłują. Tym, którzy są tobie wrodzy. Tym, od których tej miłości nigdy prawdopodobnie możesz nawet nie dostać. Tym, którzy raczej nie zrobili czegoś, co się tobie podoba i jest czymś, co uważasz za dobre. Tak? I tutaj Hubert właśnie wyświetlił pewne słowa, pewną sytuację z życia Jezusa, kiedy przychodzi do niego kobieta osądzona o cudzołóstwo i w ogóle nierządnica, o tak. I przychodzi, pada u jego stóp i zaczyna łzami kropić jego nogi i wycierać włosami. I wszyscy dookoła są oburzeni. Ja to trochę opowiadam, bo to jest sedno tej całej sytuacji. Wszyscy są oburzeni, jak ona może w ogóle tu wtargnąć, to robić, kim ona jest, niech ona stąd zniknie. Mistrzu, czemu ty na to pozwalasz? A on do nich mówi bardzo proste słowa. Mocno mnie pokochała, bo przebaczono jej wiele grzechów. Komu mało przebaczono, mało miłuje. Komu nie odpuszczono, w tym miłość jest mała, w tym miłość gaśnie. Jezus mówi, że ona musi bardzo miłować mnie. A miłuje go dlatego bardzo, ponieważ wie, że w jego oczach, w jego umyśle i sercu on jej za nic nie obwinia. On nie ma do niej żadnych pretensji, żadnych żali, wręcz przeciwnie. W następnym wersecie Jezus do niej mówi: odpuszczone są twoje grzechy, idź w pokoju. On jej wszystko odpuścił. Wyobraźcie sobie sytuację tej kobiety. Kobieta, która wielokrotnie żyła i współżyła z innymi mężczyznami. Tak? Kobieta, która była na marginesie, a Jezus do niej mówi: idź, to wszystko jest ci dzisiaj odpuszczone. Ja ci to odpuszczam. Ja cię za to nie winię. Idź w pokoju. Czuj się wolna. Czuj się czysta. Wiecie, ta kobieta widziała to w Jezusie. On dopiero teraz jej odpuszcza grzech, ale ona już przyszła wcześniej, by namaścić jego oczy, jego nogi łzami. Tak? Ale ona już po prostu i po nim, i po tym, jaki jest Jezus, wiedziała, że On jej tego nie policzy, że On jej wybaczy, że On obdarzy ją miłością, niezależnie od tego, jaka ona jest. Że On będzie ją kochał i cenił za to, jaka jest sama w sobie, a nie za to, co robi. I myślę, że to jest coś, co powoli jako ludzie wierzący zaczynamy tracić. Miłość do człowieka, miłość do drugiego człowieka. A tracimy ją prawdopodobnie dlatego, że dzisiaj może żyjemy miłością wygodną. Darzymy ją tych, którzy nas nią darzą. Nie idziemy o krok dalej i nie darzymy miłością tych, którzy są nam przeciwni.
I myślę, że dzisiaj w Kościele mamy też dosyć trudną sytuację pod jednym względem. Jezus powiedział, że masz miłować nieprzyjaciół i modlić się za tych, co cię prześladują. Dzisiejszy obraz Kościoła ma bardzo trudną sytuację. Dzisiejszy Kościół w ogóle stoi w trudnej sytuacji, bo jako takich prześladowców nie ma. W Polsce nikt za tobą nie biega, nie wiesza cię, nie pali, nie wyciąga na rynek i nie dokonuje egzekucji. Nikt cię nie linczuje. Czasami może się zdarzy sytuacja, że ktoś cię wyrzuci z pracy, bo się dowie, że jesteś wierzącym, ale to jest tak sporadyczne, że aż niedotykające. Myślę, że dzisiaj, skoro tracimy prześladowców, skoro nie odczuwamy naszego trudu ponoszenia wiary i tego, jacy jesteśmy, nasza miłość zaczęła bardzo ewoluować. I zaczęliśmy skupiać się faktycznie nie na tym, co jest na zewnątrz, co nas praktycznie nie dotyka, bo kiedyś Kościół musiał nieraz się i ukrywać i musiał nieraz robić rzeczy, które powszechnie nie były dobrze odbierane. I wtedy czuł się jedno. I wewnątrz Kościoła była większa jedność i większa spójność. Ale w momencie, kiedy my dzisiaj nie mamy wrogów zewnętrznych, to Kościół zaczyna podumierać od środka. Kiedyś pastor opowiadał i przytaczał bardzo fajną historię o żołnierzach, którzy tak długo szykowali się do walki i tej walki się nie doczekali, że zaczęli strzelać po sobie. Że zaczęli wystrzeliwać siebie nawzajem, bo już tak byli mocno tak nabuzowani na to, że oni się tak długo szykowali. Myślę, że dzisiaj przeżywamy podobną sytuację, że kiedy nie odczuwamy jako ludzie wierzący, jako wspólnota większej wrogości z zewnątrz, to wrogów zaczynamy tworzyć sobie wewnątrz. To wrogami stają się ci, którzy przychodzą na nabożeństwa, którzy są między nami. Bo jakiegoś wroga chyba trzeba mieć, jak sobie mówimy. Bo bez wrogów to troszeczkę nudno i jałowo. Tak? Ale powiem wam, że może i wrogów sobie potworzyliśmy, ale czy kogoś, kogo uważamy dzisiaj za wrogiego w Kościele, dla nas, dla naszego życia, dla naszych pasji, dla naszej osoby, czy ty dzisiaj tą osobę miłujesz? Bo czy ty dzisiaj, mimo że ktoś nie jest, zgadza się z tobą w pełni, czy ty potrafisz go naprawdę kochać? Wiecie, kościoły dzieliły się dlatego i dzielą się do dzisiaj, ponieważ jakaś zbiorowość w kościele ma konkretny pogląd i oni żyją nim, oni się adorują. Są tacy, którzy go nie podzielają i krytykują i stwierdzają, że tak się nie da, więc się rozchodzą na dwa inne kościoły, ponieważ nie potrafią miłować swojej różnorodności. Ponieważ nie potrafią siebie szanować jako ludzi, lecz dzielą się na poglądy.
Robią dwa wrogie obozy lub trzy, których ci mówią, że więcej wolno, ci, że nic ci nie wolno, a jeszcze ci, którzy mówią, a weźcie wy się dwaj pogódźcie, jak się nie pogodzicie, to my nie będziemy z wami. I to, co można obserwować dzisiaj w Kościele, to jedna wielka walka poglądów. Przerzucanie się maszynowo poglądami, ale gdzie się podziała miłość, która miała nas cechować? Dzisiaj też bardzo fajnie powiedział pastor, że cokolwiek by nie było, musimy być razem i to jest prawda. Jakkolwiek w Kościele by się nie działo, musimy być razem. Ale ja wam powiem coś, jeżeli mamy być razem, to musimy nauczyć się siebie kochać. Bo myślę, że naturalną rzeczą i nieraz dosyć zdrową jest, że ludzie się rozłączają i tworzą osobny kościół, bo takiego bigosu nie da się długo trzymać. On w końcu wykipi i potworzy więcej szkód, niż gdyby ci ludzie mieli się faktycznie rozłączyć i ta garstka miała siebie kochać nawzajem i razem tworzyć coś pięknego, niż żyć w wiecznym murze i obszczeliwać siebie poglądami, krytyką i brakiem szacunku. Ale myślę, że taka sytuacja i tak daje wielkie światło na to, jak bardzo to wszystko nie idzie w tą stronę, w którą miało iść. Jak bardzo to jest przykre, że takie rzeczy się dzieją. I że takie rzeczy mogą się dziać również i tutaj. Jesteśmy kościołem, który też wzrasta i który się rozwija i rozrasta. Przychodzą nowe osoby i uwierzcie, wiele osób, które może nowy przyjść, może mieć zupełnie nowe poglądy na sprawy i na życie niż ty. Czy ich przegonisz? Czy z nimi nie będziesz przystawał? Czy o nich nie będziesz się modlił albo z nimi współdziałał? Czy nie będziesz ich kochał za to, jacy są i za to, że po prostu są, mimo rzeczy, jakie zrobili lub robią? To pytanie dzisiaj chcę ci zadać i myślę, że zadaje ci je dzisiaj Jezus. Czy ty kochasz tych, którzy są tobie przeciwni? Czy kochasz swoich wrogów? Czy modlisz się o tych, którzy, można by powiedzieć, nawet cię prześladują, bo chodzą za tobą i mówią ci, jak masz żyć? Czy dzisiaj potrafisz kochać? Tą jedną wskazówkę, którą ci zostawiam, to historia tej kobiety. Jeżeli chcesz, aby ktoś odczuł twoją miłość do niego, to odpuść mu winy. To nie poczytuj mu win. To nie oceniaj go na podstawie tego, co zrobił, ale tego, co może zrobić.
Tego, co może w życiu pięknego zrobić. Tego, co w życiu przed nim jeszcze jest, jeżeli ty go docenisz. Jeżeli ty nie ocenisz go za to, być może z czym sam się nie zgadzasz dzisiaj. Jezus nie popierał nierządu. Jezus nie popierał rozwiązłości, nie popierał bałwochwalstwa i tak dalej. Ale On kochał. I wiedział, że w inny sposób niż przez miłość w drugim człowieku miłość się nie pojawi. Ta kobieta lub wiele innych osób, które dzisiaj napotykasz w kościele, to ludzie, którzy przychodzą z brakiem miłości i z całym bagażem doświadczeń do kościoła, z deficytami, z kompleksami. To ludzie, którzy właśnie nie doznali miłości i nie potrzebuje taki człowiek, byś jeszcze mu nakładał większych kompleksów tego, jaki nie jest, a jaki powinien być. Temu człowiekowi brakuje jednej rzeczy, którą powinien dawać Kościół, a na którą Jezus liczył, że będzie dawać Kościół. Miłość. Prawdziwą miłość, bezwarunkową miłość, taką, jaką ma Ojciec. Jeżeli tej miłości nie da jej Kościół, to ta osoba, ona nigdy nie stanie na nogi. Ona nigdy nie zobaczy, że można żyć lepiej i można żyć o wiele z większą wolnością w sercu. Ale to dzisiaj myślę, że zależy od nas, czy kochamy nieprzyjaciół, czy kochamy tych, którzy się z nami nie zgadzają, czy kochamy tych, którzy są przeciwni naszemu postępowaniu, czy kochamy nawet tych, którzy nie są w stanie nam dzisiaj tego powiedzieć w twarz. Czy kochamy tych, którzy próbują jakieś rzeczy urabiać na boku. Czy kochamy tych wszystkich ludzi, niezależnie jacy oni by nie byli. Bo czasami mi się wydaje, że o wiele łatwiej nam jest dzisiaj kochać ludzi, którzy są tam, niż ludzi, którzy są tu i przychodzą i żyją. Mi się wydaje, że tam mamy mniejszych nieprzyjaciół niż dzisiaj w Kościele są ludzie, wśród których żyjemy. Więksi nieprzyjaciele często pojawiają się tutaj. Żyjesz z nimi, poznajesz ich, przestają ci się podobać. Nie podoba ci się to, co robią, co mówią, jak żyją, jak funkcjonują. Poznajesz ich bardziej, ale pytanie, czy nadal ich będziesz potrafił kochać. Naprawdę kochać. Nie, bo wypada. Nie, bo to coś ma przynieść. To, z czym chcę cię jeszcze dzisiaj zostawić na sam koniec. To miłość, którą darzył Jezus, to była miłość bezwarunkowa. A co znaczy bezwarunkowa? To nie miłość, która czeka na efekt, bo gdy się go nie doczeka, to gaśnie. To miłość do końca. To miłość, w której nie ma, że ty z powrotem coś może otrzymasz, choć jeszcze troszeczkę zaczniesz kochać bardziej. To miłość, która będzie nadal trwać, mimo że ktoś odejdzie i ciebie zostawi z twoją miłością i z tym, co dla niego zrobiłeś. Bezwarunkowa, jest trudna.
Ale jak widzimy po samym Jezusie, jest warta. On z taką miłością poszedł na krzyż za ciebie. Niezależnie od tego, czy ty dzisiaj byś z Nim żył, czy ty byś sobie poszedł w długą po trudach, jakie przeżyłeś. Jak wrócisz, On nadal cię będzie kochał. Jak nie wrócisz, dalej cię będzie kochał. On kocha każdego i liczy na to, że Jego uczniowie tak samo będą kochać wszystkich, i wrogów, i przyjaciół. I tych, którzy podkładają ci kłody, i tych, którzy je zabierają. Po prostu wszystkich. Bez tej miłości, myślę, bez pielęgnowania w swoim sercu tej miłości i odpuszczania wszystkim innym ich win i tego, co się nam nie podoba, miłości w swoim sercu nie zachowasz. Będziesz żył rozczarowaniem, będziesz żył smutkiem, rozgoryczeniem, żalem. Będziesz żył tym wszystkim, co sprawi, że ci się nie będzie chciało dalej żyć wśród ludzi. Naprawdę, zachęcam cię dzisiaj do tego. Odpuść sobie i odpuść innym. Odpuść im po prostu to, co uważasz, że jest problemem. Nie poczytuj mu tego za, jak to Jezus powiedział, za grzech, za błąd. Ale raczej skup się na tym, jaki ten człowiek jest. Pomyśl o tym, dlaczego może taki jest. Spytaj się go, czy jest ci trudno, czy coś się stało, jak mogę ci pomóc. Może poświęcić ci czas. Może chcesz to przegadać. Jest wiele możliwości. Kochać się uczymy całe życie. I będziemy się uczyć. Po miłości nas poznają. Amen.